Witam, moi drodzy, serdecznie. Taki dzisiaj jeszcze krótki film. Trochę może tam też dopowiedzi jakiś. Może źle coś powiedziałem w poprzednim filmie. Zrozumiano mnie w ten sposób, że dałem lekarstwo, a później dałem węgiel aktywny do filtra. Nie, to tak nie było. Tyle to wiecie, ja jeszcze wiem, że jak się podaje lekarstwo, to się nie daje węgla aktywnego do filtra. Po prostu zrobiłem podmiankę po tych lekach, co były na-, pierwsze podane. Zrobiłem podmiankę i włożyłem węgiel aktywny, że, i przez cztery godziny po podmiance ten węgiel chodził, żeby się pozbyć trochę tego, tych wcześniejszych lekarstw, które były w zbiorniku. Później oczywiście wyjąłem po tych czterech godzinach ten węgiel i dopiero wlałem, e, tego formisolu. E, tak to wyglądało. Pewnie źle coś tam powiedziałem i ludzie mnie też może źle z-, zrozumieli, tak? E, no, w ten sposób. W ten sposób to wyglądało. O. E, to przepraszam, to moja wina, że tak, e, chaotycznie może to powiedziałem. I dlatego, żeście tak zrozumieli, co niektórzy, boście mi tam pisali komentarze, nie? Także jeszcze raz przepraszam za takie jakieś złe moje wytłumaczenie tego tematu. E, dzisiaj, jak widać, tam, e, postanowiłem, e, przy okazji leczenia, a jeszcze dodatkowo dzisiaj, e, w po-, w godzinach rannych, e, też skonsultowałem się z moim kolegą, e, Markiem z Rydułtowych. E, no i on powiedział, że jednak źle zrobiłem, że odstawiłem w sumie ten lek, ten S S E S H dwa tysiące, ten Exit, e, że powinienem go dać, bo to on na takie choroby właśnie jest. No i dałem go dzisiaj jeszcze raz. Podobno jest to bezpieczne, może to być, nie ma problemu, nie trzeba robić podmiany znowu i ten formisol usuwać i tak dalej. Lampę, lampę też oczywiście wyjąłem U V. Lampę też oczywiście wyjąłem U V, żeby tutaj nie robiła za dużego zamieszania, bo to wiadomo, że może być coś, sorry, bo miałem telefon, żeby za dużo zamieszania nie robiła. Ja tutaj dałem dzisiaj też, pojechałem sobie, to mogę wam tutaj od razu pokazać. Kupiłem Stability, tą dużą butlę, jak widzicie, ze Sichema. No i kupiłem do tego mojego pojemnika takie, widzicie, bardzo malutkie i bardzo dużo tych kaldnesów. Było wsypane ponad połowę tego pojemnika tymi kaldnesami. E, także zapodałem tych kaldnesów. Tylko dlatego, żeby troszkę tutaj tą biologię podratować, żeby mi ta biologia to, wiecie, przy... nie siadła, jak się to mówi. I, i bo no wiadomo, biologia ważna nawet przy leczeniu ryb. Biologia jest ważna, także yy, zapodałem sobie te kaldnesy do tego mojego pojemnika, który tutaj był. Tutaj w dużej kostce też jest, ale jest oryginalny kupiony, taki ten duży yy, pojemnik, też z tymi małymi kaldnesami. Także leczymy, leczymy je dalej. Na razie jeszcze nic nie padło. O dziwo te większe paletki już tak na sobie tego nie mają. Na niektórych w ogóle tego nie widzę. Ta tutaj mała, widzicie, która się teraz bije z Blue, z Blue Diamondem, ma. Ten Blue Diamond troszkę mnie niepokoi. Zachowanie tego Blue Diamonda. Nie wiem, co jest grane. No ta, widzicie, mała tutaj na środku jest obsypana w pieruny tym. Ale dzielnie walczy, pływa po całym akwariumie, goni inne ryby. Tak aby, wiecie, no wygląda na to, aby się tym nie przejmowała, tym, tym, że ona jest tak wysypana. Te tutaj duże, widzicie, które tu są, one, one normalnie na tym ciele praktycznie tego nie mają. Są oczywiście trochę takie skryte. O, ten duży, który wychodzi po lewej, którego możecie widzieć, też tego na ciele nie ma tych, tych kropek. Tak aby go to po-, jest troszkę taki zmatowiony. Może po prostu wydzielo śluz i może po prostu to na niego nie siadło, nie wiem jak, może się sam jakoś broni. No tutaj Marek mi powiedział, że trzeba jednak przy tym leku E E S S H dwa tysiące i Exit trzeba poczekać jednak, bo to tak w pierwszy dzień się dało dwadzieścia pięć kropli jednego na sto litrów i drugiego dwadzieścia kropli, później po dwanaście i po dziesięć. Jeszcze dwa dni, nie? I potem no trudno, no trzeba czekać, nie? Także tak to u mnie teraz wygląda. Włożyłem sobie też ta kaskada tutaj, ta mało sfluwala po prawej stronie, żeby mi tutaj natleniała, e, fajnie woda. No są te kaldnesy, jak widzicie, dość mocno one tam buzują. Także myślę, że będzie dobre, nie? No. Dobra, to tako krótko, taki krótki wstęp, powiem wam, tak, wy, sorry, takie wytłumaczenie tylko tematu, żeby nie było, że coś jest nie tak, że, że powiedział, a że się tam jakoś nie wytłumaczył. Także nie będę tutaj więcej du-, dużo gadał. Jest zapodane leczenie, zobaczymy, jak to będzie wyglądać, nie? No.
Także no na razie widzę, że nie ma źle. Z tych małych rybek tys to troszkę zlazło, już tego nie mają. Kajnikaj na płytwach im tylko zostało, to co żech wam wcześniej pokazywał. Z tych właśnie, z tych tutaj, które przy szybie pływają na dole, widzicie. Nie wiem, jak one się tam nazywają. Miały tego dość dużo na sobie, teraz już mają mniej. Powiem wam, że to działo. No może na paletce to po prostu będzie dłużej siedzieć, nie? No. Paletki się też, powiem wam, niektóre dziwnie zachowują, bo ta w rogu tutaj widzicie, w prawy, w tych krzokach wciśnięto. Tam tak siedzi. Ale żrą, nie? Żrą, także nie ma, nie ma jeszcze tak źle. No zobaczymy, może się to, może żadno się nie wykończy, jak się to godo, nie? No. Dobra, to tyle, moi kochani, więcej nie będę wam sam już truł. Do następnego razu. Trzymcie się, hej!